Hej, właśnie wróciłem z Francji. Pobyt w Paryżu trwał kilka dni. Odwiedziłem trzy główne muzea, które pewnie są też na waszej liście rzeczy do zobaczenia. Czy warto? Zaplanowałem wizytę w Luwrze, Wersalu i Muzeum d'Orsay. Kupiłem bilety, poszedłem i teraz wam streszczę, czy warto. Marcin mam na imię, a to jest mój kanał Edinburger. Trochę porywam się pewnie z motyką na słońce, bo zestawiając te trzy miejsca, to tak jak porównywać jabłko z gruszką i pomarańczą, ale spróbuję. Każde z nich jest inne i na pewno w każdym jest wiele do zobaczenia. Ja tam wszedłem, starałem się obejrzeć jak najwięcej i na końcu jeszcze podsumuję, gdzie mi się najbardziej podobało. Ogólnie wszystkie bilety kupowałem z 2-3 tygodniowym wyprzedzeniem i też Wam to polecam. D'Orsay i Luwr bilety otrzymacie na maila. Jeśli chodzi o Wersal, to wejściówki są zapisane na specjalnej aplikacji Headout. Wszystkie bilety kupowałem na oficjalnych stronach, nie bawiąc się w pośredników. To też polecam. Jeśli byliście w którymkolwiek z tych miejsc, to opiszcie swoje wrażenia w komentarzu. Chętnie je poczytam, no i pomoże to widzom, którzy jeszcze tam nie byli. A tych, którzy dopiero wybierają się do Paryża, proszę o komentarz, co chcecie tam najbardziej zobaczyć. Zaczynamy od Luwru. No oczywiście jest to jedno z najbardziej renomowanych muzeów na świecie. Znajdziecie tu niezwykłe dzieła sztuki, ikoniczne obrazy takie jak Mona Lisa Leonardo da Vinci, czy rzeźby takie jak Wenus z Milo. Zwiedzając Luwr macie okazję zobaczyć arcydzieła różnych epok, od starożytnego Egiptu po XIX wiek. Niezwykła architektura budynku, który mieści muzeum, jest warta podziwiania. Oczywiście wszyscy sobie robią tutaj zdjęcia pod tą ikoniczną szklaną piramidą. Luwr przyciąga miliony odwiedzających rocznie. Możecie poznać tutaj historię różnych narodów, można zobaczyć dzieła włoskie, francuskie, a nawet też polskie. Niezwykłe doświadczenie, które na pewno zapewni Wam niezapomniane chwile, pomoże wzbogacić swoją wiedzę, no i nie oszukujmy się, doda też fajne fotki na Instagrama. Do Luwru bilety mieliśmy na samo otwarcie, czyli na 9 rano. Spędziliśmy tam ponad 3 godziny, ale spokojnie moglibyśmy zostać jeszcze dłużej. Jednak jak wiecie, nadmiar sztuki na jeden moment może zmęczyć, więc trochę szkoda, że ten bilet nie jest ważny tydzień, no ale już następnego dnia jechaliśmy do Wersalu. Do Wersalu dostaniecie się podmiejską kolejką. Planuję zrobić taki niezbędnik o zwiedzaniu, jedzeniu i poruszaniu się po Paryżu. Zrobię go, jak będzie tu 200 lajków, zgoda? Jeżeli jest już tyle łapek w górę, to już na górze filmik będzie podlinkowany, a my teraz czekamy pod bramą w kolejce do Pałacu Wersalskiego.
Tak naprawdę dla wszystkich miłośników historii Francji Wersal jest idealnym miejscem do zwiedzania. Pałac to jeden z najbardziej majestatycznych zabytków historycznych we Francji. Został zbudowany w XVIII wieku przez Ludwika XIV i jest uważany za symbol monarchii absolutnej. Kompleks pałacowy obejmuje nie tylko główny budynek, ale także rozległe ogrody i fontanny. Jest to jedno z największych muzeów na świecie, przyciągające miliony turystów rocznie. Pałac Wersalski jest uznawany za arcydzieło architektury barokowej i francuskiego stylu ogrodowego. Wnętrza pałacu zachwycają bogactwem dekoracji, mebli, tapicerii i dzieł sztuki. Zwiedzanie Wersalu to podróż przez historię Francji. Wspaniałe salony, apartamenty królewskie i galerie są świadectwem potęgi i prestiżu monarchii francuskiej. Ogrody wersalskie są równie imponujące co pałac, z wieloma fontannami, alejami i rzeźbami, które zapewniają niesamowite wrażenia. My byliśmy tutaj wiosną, więc myślę, że od maja wygląda to o wiele lepiej i bardziej spektakularnie. Można tu też dostrzec polskie akcenty. Maria Leszczyńska, żona Ludwika XV, była Polką. Została królową Francji po ślubie z Ludwikiem XV w 1725 roku i pełniła tę funkcję aż do swojej śmierci w 1768. Jej polskie pochodzenie miało wpływ na relacje francusko-polskie oraz na pewne aspekty życia dworskiego we Francji w XVIII wieku. Następnego dnia ruszyliśmy do Muzeum d'Orsay. Muzeum znajduje się w paryskiej ósmej dzielnicy, w dawnej stacji kolejowej, która została przekształcona w muzeum. Jego kolekcja obejmuje dzieła takich mistrzów jak Monet, Van Gogh, Degas czy Rodin. MuzeumdOrsay jest znane ze swojej bogatej kolekcji impresjonistycznych i postimpresjonistycznych dzieł sztuki. Architektura budynku sprawia, że samo zwiedzanie muzeum to niezapomniane przeżycie. To idealne miejsce do zanurzenia się w atmosferę epoki artystycznej rewolucji i eksperymentów. Muzeum oferuje nie tylko malarstwo, ale również rzeźby, grafikę i fotografię, ukazując różnorodność dziedzin artystycznych tamtego okresu. Jest to doskonała okazja do zrozumienia ewolucji sztuki od romantyzmu do modernizmu. No dobrze, jak miałbym ustawić zatem swój ranking? Co mógłbym Wam doradzić? Na trzecim miejscu umieszczę Wersal. Wizyta tam była udana, aczkolwiek uważam, że lepiej by było, gdybym był tu latem. Do tego bilety mieliśmy na 11:30. Miałem wrażenie, że jest tam o wiele tłoczniej niż w pozostałych muzeach. Na pewno warto się tam wybrać, jeśli interesuje Was historia stricte Francji, jeśli lubicie podziwiać bogato zdobione i wyposażone wnętrza. Wersal jest warty zwiedzenia, być może po prostu nie w kwietniu.
Na drugim miejscu jest u mnie Muzeum d'Orsay. Mnogość wystaw przyprawia o ból głowy. Naprawdę mógłbym tam spędzić o wiele więcej czasu. Sam budynek robi niesamowite wrażenie, a na szóstym piętrze jest kawiarnia i przez szkło cyferblatu ogromnego zegara można podziwiać piękny Paryż. Mieliśmy także możliwość zwiedzania wystawy czasowej, no a oglądanie na żywo takich dzieł sztuki naprawdę daje kulturalnego kopa. Chcę przypomnieć sobie to wszystko, o czym uczyłem się będąc młody i żałuję, że wtedy nie miałem okazji obejrzeć tych prac na żywo. No nic, na pewno nie będziecie zawiedzeni w d'Orsay. Dodam jeszcze, że jeśli interesują Was muzea, to może warto zerknąć na te w Edynburgu. Może nie równają się paryskim, ale są darmowe. Tutaj zrobiłem o tym wideo. Numer 1 to dla mnie niekwestionowanie Luwr. Przyszliśmy tam rano, byliśmy jedynymi z pierwszych zwiedzających. Spędziliśmy kilka godzin podziwiając największe dzieła sztuki na świecie. Rembrandt, Rubens czy Michał Anioł. Luwr jest obowiązkowym miejscem do odwiedzenia, gdy przybędziecie do Paryża. Spędziliśmy tam mnóstwo czasu, a część sal, do których wchodziliśmy, była praktycznie bez zwiedzających, a przecież jest tu wiele takich artefaktów, jak chociażby kot Hammurabiego czy śpiący Hermafrodyta. Mam wrażenie jednak, że znakomita większość przyszła tam tylko dla tej pani. Popatrzcie, te masy ludzi, którzy muszą mieć to selfie. Trochę to śmieszne. Ups, sorry, to nie to zdjęcie. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę zasubskrybujcie kanał. No i jeśli chcecie takie ogólne poradnikowe wideo o francuskiej stolicy, dajcie łapkę w górę. 300 łapek i robię. 300 mówiłem wcześniej, nie? Do następnego razu.